Mam tam mnóstwo sweterków i sukienek.
No to zaraz nam pokażesz. Masz jakąś ulubioną swoją sukienkę?
Aha, tą, którą masz na sobie.
Hej. No, nie dziwię się, bardzo pięknie w niej wyglądasz.
Lubię ją. Ja te wszystkie puzzle ułożyłam sama.
Sama ułożyłaś?
A tu jest kamper z napisem Love, a zamiast rejestracji. A tu się ten tankuje samochód.
Mm.
Taki ruch mają. A na dole jadą same służby ratunkowe.
Mm. O, i policjant też jest na skuterze.
Karetka? No.
To chyba policjantka.
No.
No.
A jeszcze dobrze. Jesteśmy blisko garderoby.
Co, tu jest garderoba? Otwieramy.
No, dobrze.
Wow!
No, mam wszystkie pary but.
Ile butów! I cekinów!
A tu są moje wszystkie sukienki.
No już mi się podoba.
Tęczowy nawet komin mam.
Tęczowy komin. I nauszniki.
A tu mam sweterki wszystkie.
I widzę, że też są jakieś świecące, cekinowe.
No. A tu są moje wszystkie dodatki.
Wow. I która ulubiona jest opaska, co? Którą najbardziej lubisz nosić?
A najbardziej to lubię właśnie.
A to jest chyba różdżka, nie opaska.
No. I mam do tego opaskę pokutową, tylko nie wiem, gdzie ją zakupiłam.
<laughs> O, a to co, to zdjęcie z Disneylandu?
Tak.
Z myszką Miki?
No moja pierwsza myśl, jak dowiedziałam się o diagnozie, była taka, że mam dwa wyjścia. Albo się poddać i jakby popłynąć z tą diagnozą i odpuścić i co będzie, to będzie, albo zawalczyć. No ja jestem dosyć zero-jedynkowa i ten, kto mnie zna, wie o tym, że taka jestem, więc wybrałam tą drugą drogę. Stwierdziłam, że nie ma takiej możliwości, żebym odpuściła i nie ma takiej możliwości, żebym poddała się. Przede wszystkim to jest to, co rozmawiałyśmy wcześniej, słuchanie też swojej intuicji, nie zamykanie się nigdy na jedną metodę, na jednego lekarza. No i kluczową sprawą w tym temacie jest czas. Jest to, żeby przede wszystkim dać sobie czas i dać czas dziecku na rozwój. I ważną, ważnym elementem jest też to, żeby nie porównywać do siebie dzieci, które widzimy na Instagramach, bo musimy też pamiętać o tym, i to jest duża fiksacja rodziców, Że bardzo często porównują te dzieci. Pamiętajmy o tym, że prowadząc na przykład tak jak my, media te społecznościowe, pokazujemy taki element naszego życia, który chcemy pokazać. Nie pokazujemy wszystkiego, nie zawsze pokazujemy wszystko, a często, gęsto jest tak, że rodzice bardzo wychwytują te najlepsze momenty i potem porównują, że o, moje dziecko jest na przykład w wieku twojej Julci, a nie jest w stanie czegoś, czegoś zrobić. To nie jest tak. No, jedno dziecko potrzebuje troszkę więcej czasu, drugie trochę mniej.
Mamy bardzo ładny las w okolicy, tam są jest dużo drzew i dużo pogóry.
Julcia jest waleczna, e, zawsze pełna e, humoru mimo przeciwności. Ona się i, i y, przede wszystkim jest bardzo dzielna. Nie znam drugiej dzielniejszej dziewczynki takiej jak ona, bo mimo trudności, które napotyka, albo moich pomysłów, które nie zawsze są proste i łatwe, e, z różnymi metodami ćwiczeń, sprzętami, ona zawsze próbuje e, i mimo tego, że jej nie wychodzi, na przykład na początku, to pozwala mi się namówić na kolejne próby, więc jest to taka trochę niecodzienna codzienność, stąd jest ta nasza nazwa profilu i ona przez to powstała, bo nie każdy ma taką codzienność, że ma niepełnosprawne dziecko i musi się zmagać z jego niepełnosprawnością.
Mamy już kota.
Mam w końcu kota w domu. Ja nie wiem, czy Karaki się z tym kotem polubi.
Nie, to ja.
I ty, i ty będziesz kotem? Więc zawsze wszystko to, co się dzieje wokół Julii, co jest związane z jej ciałem, ja z nią rozmawiam. Ja wiem, że jakby nie wszyscy to y, akceptują i uważają niektóre osoby, że bez sensu, że tak robię, ale to jest człowiek, który jest mały, ale ona naprawdę dużo rozumie, bo my dużo czytamy, dużo rozmawiamy, rozmawiamy też turbo dużo na przykład o jakichś emocjach, o tym, co się dzieje w przedszkolu. Jakby nie ma tematu dla nas takiego tabu i nie ma tematu, którego nie przegadujemy. I ona mówiła, mamuś, ja się nie mogę wyprostować, mnie coś tu boli cały czas. Więc jak doktor nam powiedział, że to jest też super sprawa, właśnie podanie w ten sposób toksyny, ona powiedziała, mnie to bardzo zaskoczyło i też powiedziałam pani Kasi, e, mówię, Julcia, czy, czy ty czujesz różnicę w ogóle po tym botoksie? No bo zakresowo możemy widzieć wszystko. Jakby wiadomo, że to możemy wyćwiczyć albo na początku będzie jakiś tam zakres, potem po tych ćwiczeniach, po porządnym rozluźnieniu, jak ktoś potrafi robić e, dobre ćwiczenia, to wiadomo, że te zakresy się poprawiają. I ona się tak w ortezach schyliła, przykucnęła i mówi, zobacz, zobacz, jak ja szybko potrafię się wyprostować. I ja mówię, no rzeczywiście to prawda. Mówi, wiesz, tu mnie przy karku bardzo ciągnęło, ale ja tego nie wiedziałam. Dopiero teraz czuję, że mnie coś tu przy karku nie ciągnie. I ja mówię, mówię, ale gdzie? No i ona mi pokazuje tutaj właśnie na odcinku szyjnym. I ja mówię, naprawdę? Ona mówi, tak mamusia, ale ja nie wiedziałam, że to mnie ciągnie, a teraz, teraz wiem, że to mnie nie, mi nie przeszkadza.
Ja też jestem taka, że tam się no martwię o nią, wiadomo, że, że chcę czasami i to też jest takie błędne koło na przykład z ubieraniem i to też sporo dzieci ma z tym problem. Oczywiście to wszystko do wyćwiczenia, ale my też tak mamy, że jak się gdzieś śpieszymy, no to ja jej pomagam po prostu, żeby było najzwyczajniej na świecie szybciej. A jak jesteśmy w domu i mamy ten taki czas dla siebie wolny, no to po prostu nawet niech to trwa dziesięć minut, założenie koszulki, no nie trwa tyle, ale mówię tak, o, tak ogólnie, no to trudno, nie? Ale musi się jakby tego nauczyć, nie? Żeby to potem...
Czas i cierpliwość, nie? To jest potworna.
O tak.
W ciemnościach.
Pokorę przy dzieciach. <laughs> Cierpliwość to jest, to jest coś mega. Zawsze niepełnosprawność, jakakolwiek by nie była, pokazywana jest w tej takiej szarej tonacji. I zazwyczaj jest pokazywana bardzo na zasadzie takiego cierpienia. A ja bym chciała trochę tą niepełnosprawność odczarować i tak sobie pomyślałam, że skoro ona już z nami jest, no to fajnie by było, żebyśmy ją pokazali, że to nie jest koniec świata i że da się z nią normalnie funkcjonować. Julia ma y, dosyć dużo różnych pomysłów. Nie zawsze te pomysły, y, nie zawsze te pomysły idą w parze z tą jej niepełnosprawnością, czyli na przykład y, tańce, które Julka y, próbuje podskakiwać, albo trampoliny, na których Julcia lubi skakać. I zawsze sobie znajduje jakieś rozwiązanie, czegoś się przytrzyma, gdzieś tam kogoś, czegoś, więc ona zawsze sobie znajdzie jakieś, jakieś rozwiązanie, żeby wybrnąć z sytuacji. Ma też coś takiego, że mm, nauczyła się trochę <laughs> wykorzystywać osoby wokół, tak jak w przedszkolu, e, do pomocy po prostu, więc wie o tym, że z częścią rzeczy nie jest w stanie, więc rozmową, prośbą e, daje radę. Chyba największy taki problem, że jeśli wchodzi dużo emocji, no to Julka się wtedy mocniej napina, nie? I wtedy, wtedy jest jej ciężej. Jak chce się na przykład popisać albo wchodzą emocje, chce coś bardzo mocno pokazać, no to wtedy gdzieś ta spastyka zaczyna być coraz bardziej widoczna i ogranicza to, tą jej, te jej ruchy i wtedy robi dużo wolniej niektóre rzeczy. Poczekaj, tylko dokończę. A jak jesteśmy w domu sami, mamy taki ten swój rytuał, że wiemy co, jakby, no już może nie, że co po czym, bo nigdy nie działamy według jakiegoś takiego ścisłego schematu, to mam wrażenie, że Julia jak nie ma takich y, dużej ilości y, emocji i jest mniej takich bodźców, y, to y, łatwiej jej po prostu jej funkcjonować, nie? No bo nie rozprasza jej nic gdzieś tam wokół.
Nasz codzienny dzień, taka nasza rutyna to jest ym, poranek, zebranie się do przedszkola, trochę przekomarzania się z zejściem po schodach, potem przedszkole, Julcia jest w przedszkolu sześć i pół godziny, powrót do domu y, i co robimy po powrocie? Ćwiczenia.
Tak.
Wszystkie rzeczy związane z rehabilitacją. Mamy trochę czasu jeszcze wolnego między zajęciami, bo musimy też troszkę odpocząć.
Od
Czasami są to bajki, czasami książki, czasami co robimy?
ki. Czasami rysuję.
Rysujemy, to w zależności od tego, na co mamy ochotę, ale głównie nasz tydzień, jeśli nie jesteśmy na turnusach, składa się z pięciotygodniow-, pięciodniowego tygodnia ćwiczeń.
I dwóch dni odpoczynku.
I wtedy wyjeżdżamy, albo robimy jakieś aktywności, albo całą rodzinką.
Szukam domu. Jak to jest Turcja? Polska.
Nie.
Niemożliwe.
A Egipt?
Ocie, to chyba już...
Ogólnie chyba za nie, chyba nie są. Chyba nie tu będzie.
Egipt, Egipt jest w Afryce.
Wiesz, co to jest?
S, T, A, N, Y. Stany Zjednoczone Ameryki.
Stany jakie? Brawo!
To one są takie wielkie?
No. A gdzie jest Polska, wiesz?
Wiem. To prościzna.
A tego tak.
I to później światło się też odbija na dobrze nie...
To.
Julka wie rzecz, którą bardzo mało osób wie. Co było pierwsze kiedyś, tylko krótko, stolicą Polski? Przed...
Ja nie wiem co.
Płock.
Pokaż, czy masz zęba, bo wydaje mi się, że ci wypadł. A nie, nie wypadł. Tylko go nie wyrywaj. Juluś, bo będzie krew leciała.
A, a gdzie to mogę?
No właśnie tu gdzie dotykasz. Chodź, szybciutko. Przytul się. Przytul atak.
Le.
Nie, szkoda mi tego ząbka, zostaw go.
Nie, nie.
A chodź, opowiemy historię, dlaczego przychodzi wróżka zębuszka. Ho. I, i weź mnie y, za szyjkę. I czy to szef, jak mnie weźmiesz za szyję, to cię zaniosę, jak nie, to będziesz musiała sama iść. Jeden, dobrze, nie muszę zanieść. Dwa, nie muszę zanieść. I ostatnie moje słowa. <laughs> Trzy. No nie, więc muszę zanieść. Znacie historię o wróżce zębuszce? Dlaczego przychodzi? Julka, a o Hakim Bakim znacie historię? Też nie. Co wy życia nie znacie? <laughs> Julka.
Ja chcę podjeżdżać.
Nie, już jest schowane wszystko. Kto to jest Haki Baki, Jula?
Nie, nie.
No powiedz! Haki Baki to jest taki stwór, który co robi?
Psuję zęby.
Tu jest.
No i z takich super rzeczy, to Julcia coraz fajniej w ogóle chodzi też na bieżni. Chodzi sama, nie muszę być za nią, nie muszę jej w żaden sposób pilnować. W tych ćwiczeniach jest coraz więcej samodzielności u nas yy, i to jest też fajne, że Julcia myśli o tym, co robi, że nie, to są, nie są takie ćwiczenia, że ja za każdym razem muszę ją upominać o wszystko. Te ćwiczenia są przez nią wykonywane, no z racji tego, że są wykonywane przez nas bardzo systematycznie, to jakby też jest taka pamięć mięśniowa i Julka wie, co po czym następuje.
A w domu ulubione ćwiczenie?
To parę.
Tutory.
I zadał.
I pianizadrę, bo tam za dużo już nie trzeba robić. Ale bieżnia ci pięknie wychodzi przecież. Super sobie radzisz w tych ćwiczeniach.
Niepewna.
Dobra, to jest nasza zabawa od dwóch dni, nie, od wczoraj,
No.
że ja udaję, że ją mm, dogonię i wygram z Julcią, a Julcia...
Za każdym razem gra.
<laughs> Julcia za każdym razem wygrywa. Twoim talentem jest to, że potrafisz każdego rozbawić i zjednujesz do siebie ludzi, bo każdy, kto cię spotka na twojej drodze, to się uśmiecha i zawsze mówi, o, ta Julcia jest taka super. I to też jest ogromny talent do tego, żeby móc ludzi ze sobą jednoczyć i żeby ludzie, jak cię spotkają, żeby pamiętali o tobie i żeby cię wspominali.
Paliło się u nas drzewo
Tak?
i no chłopaki tak dobrze przygasili, ale trzeba było wezwać straż.
Tak. Sąsiedzi zgasili, że? Bo tam się coś tliło cały czas, tak? I co dalej?
Straż pożarna przyjechała i oczywiście dzieciaki się zbiegły, no bo wiadomo.
Jak jest straż, to są dzieci, prawda?
No.
I co dalej było?
I jak on zaczęłam gadać do niej, że wiem, to tu aparaty oddechowe tam.
Dlaczego? Bo oglądałaś Strażaka sama wcześniej.
No.
Mhm. I parę dni później ym, zadzwoniła do mnie y, jedna, y, jedna pani Basia, która jest strażaczką właśnie w Kieźlinach, w straży.
Pani Basia.
No i powiedziała, że y, tak im się spodobała rozmowa z Julką, to jaka ona jest, y, że chcieliby zapytać, czy Julcia nie chciałaby zapisać się do Młodzieżowej Straży Pożarnej w Kieźlinach. No bo jesteśmy bardzo zaskoczeni, czy ona ma świadomość, że Julcia jeździ na wózku, bo mówię, może ktoś przekazał jakieś informacje i nie, niekoniecznie e, wiedzą, ja, e, jak Julia się porusza. I oni powiedzieli, że tak, dokładnie wiedzą, że Julcia jeździ na wózku, ale dla nich to nie jest żadna przeszkoda. I jeśli Julia wyrazi ochotę i zgodę, jeśli my podpiszemy dokumenty, to jak najbardziej. Więc Julia została zapisana normalnie do Ochotniczej Straży Pożarnej Młodzieżowej. Ma swoją legitymację, gdzieś tam w straży jest. Ma swój strój strażacki, jest w szafie. Potem go mogę przynieść, jak będziesz chciała. Jechali y, po jakiś y, Po tym szko- swoim szkoleniu, po tych lekcjach i gasiliście wtedy chyba krzaki, jakieś tam krzaki, krzaki. Była przebudowa y, drogi i stała sygnalizacja świetlna.
No.
No i pan Michał się zatrzymał, bo było czerwone.
Czerwone, czerwone,
Czerwone, czerwone, czerwone. Nic nie jechało, ale było czerwone, no bo no, trzeba było poczekać. Pan Michał mówi, no słuchajcie, nie możemy przejechać, bo jest czerwone, prawda? I Julia na to. Co powiedziała?
Nie, no.
Oczywiście, że możemy. Przecież jesteśmy z tym na pojazdem uprzywilejowanym. Wystarczy włączyć tylko światła. A pan Michał, no, mm, no tak, Julia, ale wiesz, no to jest taka sytuacja, nie?
A potem się zapalił zielony.
I potem się zapaliło zielone i zaczęliśmy się śmiać, no ale pan, pan Michał do mnie mówi, że no brawo za bystrość, bo rzeczywiście pojazdy uprzywilejowane mogą poruszać się nawet na czerwonym świetle, nie? Więc... Jesteśmy pod strażą.
O, tutaj mamy co? O, prądownicę, tak. Ona służy do gaszenia. Tak, otóż to, tak? I to włączamy, tak?
Tam rozumiecie, dzisiaj
O właśnie, i tak mamy, tak? W ten sposób. Tu trzymamy, tak? O, tak trzymamy. Wtedy tu za rączkę, tak?
No ile?
I wtedy lejemy wodę. O, oczywiście samochodu jak cię podwalca. Taki jest duży zbiornik z wodą. I tutaj tak, tu leci woda.
Woda.
Tu, tu, tak.
Widzę.
O, i to jest lampa, która oświetla nam miejsce zdarzenia, tak? Tak, w nocy jak strażacy działają, to się włącza to lampę. A tutaj co mamy? Tutaj. Idziemy bliżej. Powolutku. Powolutku. O, powoli. Powolutku. Powolutku. Tak, powolutku.
Tutaj robię jakiś...
Tu siedzi załoga, która idzie na akcję, tak?
Tak.
Trzymaj się.
Familia
O, trzymaj. Tu siada załoga. Tam z przodu, a tam kierowca z przodu, tak? Tak. Tak.
Gdzie?
O!
Jedziemy na akcję, tak?
Tak. Że
A powiedz, jak jedziemy, to co musimy zrobić? Zgłosić? No i jasno.
O!
Proszę.
Włączymy sobie światełka migające, tak? O! A teraz byśmy włączyli chwilę.
Tak, jedziemy na akcję.
O!
A z przodu siedzi obok kierowcy dowód...
O!
Sta.
Dowódca. Teraz mamy ogólny sto dwanaście, tak.
Nawet.
Tak.
Tak, włączymy sobie to wuciki, będziemy wjeżdżać na miejsce do garażu.
Dojechaliśmy do jednostki i co?
O!
I musimy znowu zgłosić. Wróciliśmy do jednostki.
Idziemy? Powolutku. No dawaj, dawaj. Troszkę małego, drugiego. Jeszcze dwa, jeszcze dwa. I rzucaj się na szyję mi teraz. Hopa! Hop. A nie masz... No, no.
A Basia ma nowy.
A Basia ma nowy.
A ja mam nowe.
Także każdy ma swoje buty. Jeden drugiemu nie musimy brać, bo by nie pasowało. Ja Basi by buta nie założył, wiesz?
Tylko że nie wisi w rewizji.
Tak.
Tego nie wisi w remizie, tak jest.
A czy hełmy świecą w nocy? Jak myślisz? Tak. O, o ten, o, a ten zielony, o. Widzisz? O, jakby się, jakby się starak przewrócił, to wtedy go widać, że leży. Tym bardziej tak właśnie.
Ten pierwszy w świecie, bo sztuk.
A, no tak. Właśnie, o. To jest bardzo dobry, bo to jest widoczne, nie?
No oczywiście mamy ograniczenia jakieś ruchowe, ale to nie jest, nie jest nic takiego ciężkiego i trudnego. Każda przeszkoda jest taka, którą da się pokonać, tylko trzeba chcieć i trzeba zacząć od siebie i od tego, żeby jakby oswoić się z tą myślą, że jest tak, jak jest, i spróbować sobie budować i własne poczucie wartości, i poczucie wartości dziecka, bo musimy pamiętać też o tym, że kiedyś no, nas nie będzie, tak? A to dziecko zostanie. I ja bym na przykład chciała, żeby Julcia zawsze wiedziała, że jest y, wartościowa, że jej niepełnosprawność jej nie ogranicza i że y, mimo tego, że może różnić się od innych tym, że nie chodzi i nie biega tak szybko, to tak samo jest pełna wartości i ma prawo robić wszystkie inne rzeczy, które robią każdy, każda inna osoba na świecie, że jakby nie ma to znaczenia, czy ona jest niepełnosprawna, czy nie jest, jest tak samo pełnowartościowym człowiekiem, tak? To do domu. A ty się tak czujesz?
Tak.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę! Super!
Brawo! Super! Tu się tam pewnie poobcierasz trochę. Uwaga! Uwaga, uwaga! Super! Jeszcze nie? To nie koniec?
Nie.
A, zwolniłaś, chyba wygram. O. Brawo! Brawo! Super! Świetnie! O! Brawo, Julcia! Jesteś niesamowita, wiesz? Że ja czekam. Tylko trzeba... A! Chcieć, teraz ja się przewrócę. Tylko trzeba chcieć, nie? Co ci dolega?
Językowe choroby nic
A wiesz, co to jest?
Choroba.
A jaka?
No, nie wiem.
No? A tak naprawdę?
No, to jest
Pamiętasz, rozmawiałyśmy o nim. No.
Tylko
I co, przeszkadza ci to, że jesteś niepełnosprawna?
nie.
A czemu ci to nie przeszkadza?
To nie.
No ale czemu nie?
Bo nie.
Jest okej?
No mama.
No, bo możesz yy, zacząć biegać, tak jak teraz.
Mama. Mama.
No to dawaj.
Mama. Teraz pokażę ci sto osiem, sto, sto dziesięć, sto dwanaście prędkości. Nie, sto dwadzieścia!
Dobra, dawaj.
sto dwadzieścia trzy.
Gotowi do biegu. Bieg. Te pierwsze dwa lata były takie, że byłam bardzo za, zafiksowana na Julcie i bardzo jakby tylko ona. Teraz jest też tak, że dbam o, o jej przestrzeń i dbam o to, żebyśmy robiły jak najwięcej razem. Ja wiem, że czas, który spędzam sama ze sobą, z wyjściem do kosmetyczki, czy z pojechaniem na kawę do mojej koleżanki, albo z zrobieniem koralików, pereł, czy czegokolwiek, co uwielbiam, a robię sobie tak dla siebie naszyjniki. To jest taki czas dla mnie na relaks, na odcięcie, y, odcięcie się od różnych myśli. E, Mój czas, moi znajomi, przyjaciele, którzy mnie znają, wiedzą, że ja mam takie lekkie A D H D i tak chyba coś w tym jest, chociaż nigdy nie zdiagnozowane, ale uwielbiałam wszystkiego rodzaju prace porządkowe, jakieś takie remontowe. I słuchajcie, ja się naprawdę przy tym mega relaksuję. I jak Julia jest w przedszkolu, to ja nie jestem team mama, która będzie siedziała na telefonie i patrzyła, czy nie zadzwoniłam z przedszkola, tylko wykorzystuję ten czas na maksa dla siebie, na różne aktywności, nawet na wyjazd na zakupy, nawet na to, żeby sobie pochodzić, pooglądać, popatrzeć, po to, żeby zrobić coś dla siebie Bez Julii, bo uważam, że każda z nas musi mieć taki czas. Nie można tylko być sto procent dla dziecka, tak jak dziecko nie zawsze jest sto procent tylko dla nas, bo potrzebuje czasu na swoją rozrywkę, na, nie wiem, op-, m, oglądanie bajek. Tak samo i my, rodzice, mamy prawo do tego, żeby zrobić coś tylko dla siebie i egoistycznie patrzeć tylko na siebie. Ja na przykład, e, maluję się i Julcia wie, że to jest na przykład ten mój czas rano, kiedy ja chcę się uczesać, umalować, ubrać tak, żebym się do siebie dobrze czuła i nie czuję, że robię coś źle albo nie czuję, że tym krzywdzę Julkę, wręcz przeciwnie. I to polecam każdej mamie, żeby tak robiła, żeby dbała o siebie, bo to jest też bardzo ważne. To jest też taki...
Że dla siebie.
Właśnie.
Nie się sama.
I to działa z wspólną korzyścią, dokładnie tak. Wiecie co, y, uważam, że tak dużo dzieje się dobrego, y, na świecie, że coraz więcej pokazywane są te dzieci. Tak jak wspomniałam, to jest coraz więcej profili, gdzie pokazujemy różnorodność, jeśli chodzi o mózgowe porażenie dziecięce, bo jak sami wiecie i sami wstawiacie różnego rodzaju posty, są różne etapy i na ró-, różnie dzieci funkcjonują. Przede wszystkim jednym zdaniem to nie oceniajmy, akceptujmy te nasze dzieci takie, jakie są. Sprawmy tak, żeby mogły funkcjonować wyżej, o ile się da, a jeśli nie, to kochajmy je takie po prostu, jakie są i otwierajmy przed nimi drzwi i pozwalajmy im robić to, na co mają ochotę, bez żadnych ograniczeń na tą niepełnosprawność.